Witam, zapraszam na film o Jacka Wiertłach. To film na życzenie widza. No, chciał zobaczyć, ile ja mam tych wierteł. Ja powiem szczerze, ja sam nie wiem, ile mam tych wierteł. No jak coś się trafiało, to kupowałem. Jak coś dostałem, to dostałem. No część dostałem, część kupiłem, ale większą część, powiedzieć, kupiłem. No tutaj są różne wiertła od F I trzynaście i pół do F I trzydzieści. No stoją jak żołnierze i czekają na swoją kolej. Ale powiem wam, że niektóre nawet stare wiertła starej polskiej produkcji też są słabe, także to trzeba uważać. No tu niektóre sobie leżą, niektóre stoją, no nie ma dla nich miejsca, także sobie leżą i czekają. Tu mam wiertło takie pomalowane, ale to specjalnie celowo, bo wierciłem na przykład przed chwilą na dwadzieścia pięć, to wiercę sobie na dwie głębokości i jedno cięcie, drugie cięcie i akurat minimalny odpad. A tu druga znaczenie to jest na siedemdziesiąt pięć. No to jest wiertło, dość często też używam, F I czternaście i pół. No idziemy zobaczyć kolejnych żołnierzy. O, tutaj sobie zobaczcie, popatrzcie po kolei, bo już myślałem, a nie, nie włączyłem kamery, nie nagrywało się. Tu jest wiertło F I trzy i dwa. Tu jest kilka tych wierteł, nie będę wyjmował teraz, żebym lewą ręką nie rozsypał. Ja sobie później to wszystko powkładam. Tu jest F I pięć, też często używam tego wiertła. Te, te wiertła to są Makity H S S-y. Tu jest wiertło cztery dwadzieścia pięć, czasem się przydaje, jak po czwórkę trzeba zrobić jakiś luźniejszy otwór. No bo jak ja naostrzę, to mi się nie rozbije. Tu jest czwórka, podem pięć. No tutaj zobaczcie, dziesiątka jedno. Pod spodem dziesiątka drugie i zaraz za chwilę zobaczycie dziesiątkę trzecie. A dlaczego mam tak dużo tych dziesiątek? No bo dziesiątek właśnie bardzo dużo używam i czasem mam krótkie. Tutaj są, w tym pudełku są wiertła dziesiątki przedłużane, bo czasami muszę robić długie otwory. Tu jest dziewięć i pół i jedenaście i pół. dziewięć i pół dopisałem, a jedenaście i pół tak samo. O, i tutaj są nowiutkie wiertła F I dziesięć, jeszcze w ogóle nie używane, ale leżą sobie w razie czego. Tu mam wiertła tytanowe. Powiem wam czasami tak, jak się mi przygrzeje na wiertle zwykłym H S S-ie, to wtedy robię sobie wolniejsze obroty i używam wiertła tytanowego. Ale teraz coraz rzadziej się to zdarzy. Trzeba pamiętać po prostu o chłodzeniu. Jeśli dobrze będziemy chłodzić, no to wtedy to wiertło no, nie będzie, jak powiedzieć, tytanowe przydatne. Dobrze się robi tamtymi wiertłami. Ostatnio odkryłem taką firmę, to nie jest żadna reklama, złotówki, grosika z tego nie mam. Kupiłem sobie wiertła firmy Festa. No i powiem wam, że bardzo dobre, niedrogie, a dobre. I dobrze się nimi wierci. Tutaj to nie pamiętam. Tutaj to są taka zbieranina sześć i pół, siódemka, dziewięć i pół, osiem i pół. Mniej więcej pamiętam w głowie, co tu mam. To tylko zobaczę pudełko i już wiem. No tutaj to nie pamiętam, co tu jest. Tutaj o, o wiertła kobaltowe podpisane. No to widzicie, trzeba napisem dać do góry. No tu kolejne wiertła F I dziesięć, to na pewno są dziesiątki. Tu są różne wiertła, dziewięć i pół, trójka, czwórka, dziewięć, osiem. No i tutaj dobre wiertła, to są takie wiertła, które znalazłem na złomie i przetestowałem na stali kwasowej. No tutaj zobaczcie, obok mam dużo, dużo, dużo różnych płytek. Także płytek też mam spory, spory wybór. Dobra, przechodzimy teraz dalej. Zamkniemy tą szufladkę. No i zajrzymy sobie do takiej drugiej szufladki. Tu są wiertła, które dostałem od klienta, miałem do sprzedania książkę i nie chciałem za nią od niego pieniędzy, tak się złożyło. No i przysłał mi taki, no tuzin, nie wiem, dwanaście, piętnaście wierteł różne. Od F I osiem do F I czternaście i pół chyba największe. Ale bardzo dobre wiertła starej polskiej produkcji, także dobrze wymieniłem tą książeczkę, także często z tych wierteł też także korzystam. A tu zobaczcie, leży taka fajna pryzma. Tutaj mocuje, można zamocować detal, tutaj wiercąc nie uszkadza się pryzmy. O, od czasu do czasu też się przydaje. No tu mam takie jedno wiertło. Powiem wam, że jeszcze z tego wiertła nie korzystałem. Wiertło stożkowe od czterech do trzydziestu dziewięciu. Mhm. Nie korzystałem z tego wiertła. Nie wiem, jak to będzie, ale każdy ma swój, jak to się mówi, pierwszy raz. No to na tej półce zamykamy wiertła i przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. No i tutaj mamy takie wiertła, ale tutaj zobaczcie, tutaj są takie cienkie wiertła, też dobre.
Cienkie, tutaj są wiertła trochę grubsze, też dobre wiertła. No i jeszcze, jeszcze tam dalej, o tutaj akurat wypadło, to już go pokażemy. Tak się śpieszyło do nas, to jest pięć, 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 przepraszam, zaraz puszczę. sześć jeden przedłużane wiertło, zobaczcie. No, dobre. A, a propos, wracając do tamtej wierteł firmy Festa, oni właśnie sprzedają y, dużą rozmiarówkę, także możecie sobie zerknąć w Allegro, zobaczcie sobie sami. No, mają tam dziewięć i pół, dziewięć sześć, dziewięć siedem, dziewięć osiem. Także rozmiarówka czasem jest też bardzo ważna i przydatna. No tutaj takie wiertła od sześć i pół do jedenastu, ale też z nich od czasu do czasu korzystam. No dobra, idziemy teraz do kolejnych wierteł. Tutaj już będzie w warsztacie wszystko. Weźmiemy sobie świecidełko. No zapraszam Was, teraz przejdziemy sobie przez warsztat. Warsztat to będzie temat na kolejny film. Zobaczymy może. O, widzicie, tutaj jakieś śruby leżą. Przełożymy. No i zerkamy sobie. Zobaczcie, tutaj jest część wierteł darowanych. A jak to się mówi, darowanemu koniowi się nie zagląda w zęby. Miałem wiertła ze stożkiem czwórką, to wszystkie pooddawałem. No i tutaj są wiertła. No tutaj chyba też jeszcze jest jedno ze stożkiem czwórką, tak się zawieruszyło. No ale tutaj są tak różne wiertła, że też z nich korzystam. Mam na przykład wiertła specjalnie szlifowane pod robotę. To jest akurat stożek. Tutaj dwa leżą sobie na zewnątrz, wyfrunęły, jak ja to mówię, z gniazdka. Nie włożyłem je ich z powrotem. Zaraz sobie zajrzymy, a pokażę wam te szlifowane. Mam tutaj te szlifowane, to są wiertła szlifowane na wymiar szesnaście jeden i dlatego je trzymam oddzielnie w folii, bo no czasami taka jakaś dziwna robota się trafia. No i teraz tutaj jeszcze są zaraz, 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 zaraz. Są wiertła, o. Zobaczcie, jeszcze kilka wierteł tutaj mam. No też od czasu do czasu tutaj zaglądam. Te wiertło to jest właśnie szlifowane na przykład na szlifierce do wałków specjalnie, bo tu jest mniejsza średnica i zaraz można robiona większa. Także ładnie osiowo, centrycznie można wiercić. Nawet jakiś, pod jakiś pogłębiacz czy coś w tym rodzaju. No to tutaj by było tyle wierteł. No idziemy jeszcze w jedno miejsce. Powędrujemy sobie.
No tu przy wiertarce mam niedużo wierteł. Tu mam ze dwa jakieś, przepraszam, tutaj wiertło jest pod gwintownik sześć i pół, akurat tutaj nie mam. Tutaj tylko tak jak przyniosę, zostawię, ale nie rzucam, zawsze wkładam do jakiegoś pudełka, także jak będzie potrzebne, to zawsze po nie sobie wrócę. No i pójdziemy teraz do ostatnich wierteł, zobaczycie. No tamte wiertła, jak to się mówi, też kupiłem za przykład za e, pięćdziesiąt groszy, takie fajne wiertła. No ale tam jest właśnie też ciekawa rozmiarówka i dlatego je wziąłem. O, zaraz zobaczycie. No wiem, pamiętam, gdzie to tylko pudełeczko, pudełeczko pokaż przecie. To takim... O, już mam. Mam, mam. Tutaj zapalimy sobie światło, będzie widać. O, o, kamera się rozsunęła. O, tu zobaczcie, mam taką różne wiertła. trzy i dwa na przykład. No jakby ktoś do mnie kiedyś może przyjechał, to może bym komuś sprezentował te dwie sztuki, bo tyle sztuk mi nie będzie potrzebne. One są dobre do jakichś miękkich materiałów, do aluminium, do mosiądzu. No do stali one są gatunkowo właśnie nie za bardzo i dlatego przypuszczam, że były tanie. Tu cztery dwa, cztery i pół, dwa siedem, trójka. No mówię, ja to bym, mówię, teraz to już zaczął, już mam na tym etapie jestem, żebym rozdawał niektóre rzeczy, wysyłać by mi się nie chciało. O tak powiem. Czwórka. Tu jest dwa, trzy. Tu dwójka, a tu nie mogę nawet odczytać tej kartki. A dobra, pomijając, ale to wierzcie mi na słowo, na przykład ma tu cztery, siedem. Zresztą widzicie po tym, co ja czytam, że tu są naprawdę różne dziwne wymiary. trzy, sześć. No i jeszcze tam kilka leży. Także widzicie, pamiętam wszystko to, gdzie mam. Tylko to jest tak, jak to się mówi, yy, porozkładane, no żeby przy maszynie wszystkiego nie trzymać. Bo przy maszynie tylko trzymam te, to po prostu najczęściej używam. No i często korzystam z tamtej szafki, tak zwanej tej narożnej. To bardzo lubię z tej szafki też korzystać. Także dzisiaj był spacerek po warsztacie z Jackiem o Jacka wiertłach. Także wszystkim dziękuję bardzo za oglądanie, za udostępnianie, za miłe komentarze bardzo dziękuję. A te niemiłe to bym chciał wiedzieć, dlaczego czasami są. Ale dlaczego? O, i to by było też ciekawe.
Także dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.